Stoicyzm to system filozoficzny stosowany od czasów starożytnej Grecji i Rzymu w celu zwiększenia odporności ludzi i integralności moralnej w obliczu trudności. W tym filmie omówimy 6 niebezpiecznych nawyków, które mogą sprawić, że ludzie będą traktować cię lekceważąco i pokażemy, jak możemy wykorzystać stoickie nauki, aby przezwyciężyć te nawyki. Wyruszamy w tę podróż, aby odkryć, jak możesz być silniejszy, bardziej wyrozumiały i mniej reaktywny w obliczu braku szacunku, jaki możesz spotkać w swoim codziennym życiu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tego typu treściach, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Co tydzień oferujemy filozoficzne spostrzeżenia i praktyczne porady, które mogą odmienić Twoje życie. Rozpocznijmy teraz tę dogłębną podróż, aby odkryć, jak możesz wzmocnić swój charakter, minimalizując jednocześnie elementy braku szacunku w swoim życiu. Część 1. Mówienie bezmyślnie. Komunikacja stanowi podstawę naszych relacji. To, co i jak mówimy, może mieć ogromny wpływ na ludzi wokół nas. Bezmyślne słowa mogą prowadzić do nieporozumień i zniszczonych relacji. Filozofia stoicka prowadzi nas do zrozumienia mocy i wpływu naszych słów. Jak powiedział Marek Aureliusz, aby wypowiadać doskonałe słowa, musimy najpierw mieć doskonałe myśli. W życiu codziennym, zwłaszcza gdy jesteśmy pod wpływem stresu, czasami mówimy bez zastanowienia. W takich chwilach w grę wchodzą stoickie nauki, przypomina nam o wadze i zakresie każdego słowa. Słowa wypowiedziane w gniewie, urazie lub pośpiechu mogą spowodować trwałe szkody. Dlatego stoicyzm oferuje nam budowanie pomostu między myślą a słowem. Jak to ujął Epiktet, naucz się słuchać, zanim zaczniesz mówić, a będziesz się uczyć i mówić właściwie. W tej praktyce musimy najpierw zadać sobie następujące pytania, czy te słowa przyniosą korzyść drugiej osobie? Czy te słowa mogą niepotrzebnie ranić? Jeśli jakieś słowo nie przynosi nikomu nic dobrego, a jedynie wyrządza krzywdę, stoicyzm radzi nam, abyśmy go nie wypowiadali. To zrozumienie wzmacnia nasze relacje z otaczającymi nas osobami, czyniąc naszą komunikację bardziej znaczącą i skuteczną. Część 2. Zamknięcie na krytykę. Krytyka jest ważnym źródłem naszego rozwoju osobistego i zawodowego. Jednak zamknięcie się na krytykę może sprawić, że stracimy możliwości rozwoju i uczenia się. Filozofia stoicka sugeruje, że krytykę należy postrzegać nie jako atak osobisty, ale jako narzędzie, które może wesprzeć nasz rozwój. Jak powiedział Seneka, nasi przyjaciele, którzy pokazują nam nasze błędy, są naszym najcenniejszym skarbem. Otwartość na krytykę jest jednym z kamieni węgielnych stoicyzmu. Zanim przejdziemy do trybu samoobrony, musimy ocenić źródło i cel krytyki.
Konstruktywna krytyka, mająca dobre intencje, może poprowadzić nas na ścieżkę rozwoju osobistego. Taka krytyka zapewnia cenne możliwości poprawy naszego zachowania i sposobu myślenia. Stoicy radzą nam, abyśmy postrzegali krytykę jako proces uczenia się, a nie opieranie się jej. Aby zarządzać naszą reakcją na krytykę, z którą się spotykamy, musimy najpierw skupić się na praktyce rozpoznawania i kontrolowania naszych reakcji emocjonalnych. Marek Aureliusz podkreśla wagę tej kontroli, mówiąc, ten, kto nie potrafi kontrolować swoich emocji, nie może kontrolować swoich myśli. Kiedy uda nam się zachować spokój i obiektywizm w obliczu krytyki, potrafimy rozpoznać naprawdę wartościowy feedback i pracować nad nim. W tym procesie ważne jest, aby unikać postrzegania krytyki jako osobistego ataku i oceniać ją jako narzędzie, które przyczyni się do naszego rozwoju osobistego i zawodowego. Dojrzałość wynikająca z otwartości na krytykę czyni nas bardziej kompetentnymi i empatycznymi jednostkami. Dzięki otwartemu umysłowi stoicyzm pozwala nam reagować na wyzwania życia w bardziej przygotowany i odporny sposób. Otwartość na krytykę nie tylko czyni nas lepszymi ludźmi, ale także wzmacnia nasze relacje z ludźmi wokół nas. Część 3. Brak empatii. Empatia to zdolność rozumienia emocji innych osób i wchodzenia z nimi w emocjonalny rezonans. Filozofia stoicka wskazuje, że empatia wzmacnia nie tylko nasze relacje osobiste, ale także naszą rolę w społeczeństwie. Epiktet mówi, zanim postawisz się w sytuacji kogoś innego, spróbuj zrozumieć, jak on widzi swój świat. To zrozumienie pozwala nam lepiej uchwycić stany emocjonalne innych i lepiej na nie reagować. Brak empatii może prowadzić do nasilenia konfliktów społecznych i nieporozumień. Ignorowanie uczuć innych osłabia nasze więzi z nimi i może prowadzić do poczucia samotności. Stoicy podkreślają, że każdy człowiek ma swój własny świat wewnętrzny i znaczenie budowania mostów pomiędzy tymi światami. Empatia jest jednym z kluczy do budowania tych mostów. Aby okazywać empatię, musimy najpierw pogodzić się z naszym wewnętrznym światem. Kiedy rozpoznajemy i rozumiemy własne emocje, zwiększa się nasza zdolność rozumienia emocji innych. Jak mawiał Marek Aureliusz, jeśli chcesz zrozumieć duszę drugiego człowieka, najpierw poznaj głęboko własną duszę. Ta wewnętrzna świadomość pozwala nam być bardziej wyrozumiałymi i cierpliwymi w naszych interakcjach z innymi. W życiu codziennym praktyki empatii mogą objawiać się aktywnym słuchaniem, oferowaniem wsparcia emocjonalnego i docenianiem punktu widzenia innych. Praktyki te przyczyniają się do rozwoju wzajemnego szacunku i zrozumienia. Rozwijając empatię, możemy budować zdrowsze i bardziej wspierające relacje z ludźmi wokół nas. Stoicyzm zachęca nas do życia w harmonii nie tylko ze sobą, ale także z naszym środowiskiem społecznym. Empatia, którą omawiamy w tym rozdziale, jest przewodnikiem, który poprowadzi nas przez wiele trudności w naszym życiu. Rozdział 4. Zarządzanie złością.
Złość to silna emocja, z którą od czasu do czasu spotyka się każdy człowiek w swoim życiu. Jednak filozofia stoicka podkreśla, że gniew może być destrukcyjny i niszczyć nasze relacje, jeśli nie jest kontrolowany. Seneka specjalnie napisał, gniew jest trucizną, zatruwa cię w takim stopniu, w jakim go pijesz. Dlatego radzenie sobie ze złością zajmuje ważne miejsce w stoicyzmie i pozwala jednostkom prowadzić spokojniejsze życie. Stoicki sposób radzenia sobie ze złością zaczyna się od zaakceptowania tego uczucia. Uznając istnienie gniewu, możemy skupić się na jego źródłach i wyzwalaczach. To zrozumienie pomaga nam przezwyciężyć złość i reagować bardziej konstruktywnie. Epiktet mówi, twoja reakcja zależy od twoich myśli na temat wydarzenia, a nie od samego wydarzenia i stwierdza, że sposób, w jaki postrzegamy sytuację, ma decydujące znaczenie w kontrolowaniu gniewu. Stoiczne techniki radzenia sobie ze złością obejmują fizyczne i psychiczne metody relaksacyjne, takie jak głębokie oddychanie, medytacja i chodzenie. Techniki te pomagają nam zmniejszyć intensywność emocji i osiągnąć spokojniejszy stan umysłu. Dodatkowo, zmieniając sposób, w jaki wyrażamy negatywne emocje, możemy sprawić, że będą mniej szkodliwe. W chwilach złości stoicy radzą unikać szkodliwych działań. Nic nie rób, gdy jesteś zły, mówi Marek Aureliusz. Taka postawa zachęca do przemyślanych i wyważonych działań, a nie odruchowych reakcji. Na dłuższą metę tego typu podejście prowadzi do większego zrozumienia i harmonii w naszych osobistych relacjach. W rezultacie radzenie sobie ze złością w stoicyzmie jest niezbędne nie tylko dla naszego indywidualnego pokoju, ale także dla utrzymania pokoju i harmonii w społeczeństwie. Nauka radzenia sobie ze złością prowadzi nas do bardziej zrównoważonego i szczęśliwego życia. Praktyki i nauki, na których skupiamy się w tej części, są cennymi narzędziami, które poprowadzą Cię w radzeniu sobie ze złością. Rozdział 5. Zachowania samolubne. Samolubne zachowanie jest ważnym tematem często poruszanym w filozofii stoickiej, ponieważ nasze indywidualne działania wpływają na nasze szersze środowisko społeczne. Stoicyzm radzi nam, abyśmy w dążeniu do osobistego dobra działali, nie ignorowając potrzeb i uczuć innych. Jak to ujął Epiktet, wolność i szczęście zależą od naszego oddania i szacunku dla innych. Egoizm osłabia te więzi i zakłóca harmonię osobistą i społeczną. Aby uniknąć zachowań egoistycznych, stoicy kładą nacisk na altruizm i życie dla społeczeństwa. Marek Aureliusz podkreśla wagę świadomości swoich obowiązków społecznych, argumentując, że każdy człowiek powinien być świadomy swojej roli we wspólnocie. Dzięki temu możemy działać, uwzględniając wpływ naszych indywidualnych działań na społeczeństwo.
W praktyce sposoby na ograniczenie egoizmu obejmują słuchanie potrzeb innych, pomaganie im i okazywanie empatii. Podejmując decyzje, w centrum nauk stoickich znajduje się uwzględnienie nie tylko naszych własnych interesów, ale także korzyści osób wokół nas. Przyczynia się to nie tylko do tworzenia bardziej sprawiedliwego i zrównoważonego społeczeństwa, ale także zwiększa nasz własny spokój ducha i satysfakcję. Bezinteresowność zachęca do wzajemnego szacunku i zrozumienia. Kiedy w naszych relacjach społecznych przyjmiemy bardziej altruistyczne i skierowane na zewnątrz podejście, możemy nawiązać silniejsze i zdrowsze więzi z ludźmi wokół nas. Stoicyzm zachęca nas do myślenia nie tylko o sobie, ale także o społeczeństwie. Dzięki temu możemy prowadzić bardziej satysfakcjonujące i znaczące życie, zarówno indywidualnie, jak i społecznie. Zachowania altruistyczne, które omawiamy w tej części, stanowią podstawę zdrowszych i bardziej harmonijnych relacji na poziomie interpersonalnym i społecznym. Unikając zachowań egoistycznych i działając pod przewodnictwem stoickiej filozofii, możemy otworzyć drzwi do bardziej sprawiedliwego i zrównoważonego społeczeństwa. Czy chciałbyś podzielić się z nami, jak to, czego nauczyłeś się podczas tej podróży, wpłynęło na twoje życie? Możesz wzbogacić naszą społeczność, dzieląc się swoimi przemyśleniami, doświadczeniami i wpływem tych stoickich nauk na twoje życie w sekcji komentarzy. Jeśli chcesz skorzystać z większej ilości takich treści, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i kliknąć dzwonek powiadamiający. W ten sposób możesz być natychmiast informowany o naszych nowych filmach. Zostań z nami, aby uzyskać więcej stoickich treści, które odmienią twoje życie. Bardziej szczegółowe informacje na temat tej filozoficznej podróży będziemy kontynuować w naszych przyszłych filmach. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu i dołączenie do nas w tej podróży filozoficznych odkryć. Kontynuuj ulepszanie siebie i swojego środowiska, życzymy dni pełnych zdrowia i spokoju.